Mamo, ojciec ma coś z głową. Wybrali go do wyprawy na Marsa.
Jego?
Odkryli tam jakieś prymitywne formy życia i uznali, że on się z nimi najlepiej dogada. Nie zobaczymy się wieki. Ale spoko, będziemy cię oglądać w internecie. W końcu mamy nawet tysiąc pięćset giga ekstra i to na lata.
Nawet Marsjanie nie mają tyle internetu. Nawet tysiąc pięćset giga ekstra w plusie na kartę. Włącz pakiet i korzystaj jak długo chcesz. Plus na kartę. Wybierz swoje wszystko.
Wstaw zupę. Będę o piętnastej za cztery lata.
Oh, baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can show that I won't let you down and run. No, I won't let you down and run. 'Cause I could be the one. I could be the one. I could be the one. I could be the one.
U P C przeszło do Play. Najszybszy internet w Polsce dołączył do największej sieci komórkowej w Polsce. Teraz łącząc nasze usługi można zyskać nawet dwa lata za darmo, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Najświeższe informacje z kraju i ze świata. Serwis informacyjny Panorama, codziennie w Euroweb.
Mam w sobie moc niezwykłą, mogę użyć jej, gdy chcę i w podwodnym świecie zniknąć.